Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. No jak tutaj widzicie, mam obrusik już taki wielkanocny i też dzisiaj właśnie Wam zaprezentuję sałatkę wielkanocną. Sałatka naprawdę bardzo szybka w przyrządzeniu, no i oczywiście bardzo smaczna, no bo innej bym Wam tutaj nie prezentował. Sałatka bardzo urozmaicona, mamy tu naprawdę tutaj dość sporą ilość warzyw. A jakie to są warzywa? No to już zapraszam na film, pokażę Wam wszystko po kolei, jakie tutaj warzywa będziemy używać, jak sałatkę robimy. Tak jak już mówiłem wcześniej, sałatkę naprawdę robimy bardzo szybko, a sałatka bardzo smaczna. Zresztą sami zobaczcie, jak ona rewelacyjnie i zachęcająco wygląda, żeby zaraz ją tylko wciągnąć. Zapraszam na film, jak zawsze po filmie zostawcie łapkę do góry, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jesteście moimi nowymi widzami. No i oczywiście zapraszam na mój kanał, bo jest tam naprawdę wiele ciekawych propozycji. No a my zaczynamy i zabieramy się za przygotowanie tej wyśmienitej sałatki. No to zaczynamy. No oczywiście w pierwszej kolejności musimy zrobić to, za czym będziemy tutaj najdłużej czekać, czyli za jajkami, bo jajka jak ugotujemy, będziemy musieli sobie je przestudzić. Ja oczywiście standardowo daję łyżeczkę soli i dwie małe łyżeczki octu. Teraz jajka sobie wstawię, zagotuję. Jak jajka mi się zagotują, przeleję zimną wodą, obiorę i odstawię je sobie do ostygnięcia. No i ja już swoje jajka mam obrane. Teraz sobie odstawiam jajka do wystudzenia. A teraz będziemy musieli sobie przygotować fasolkę białą, fasolkę czerwoną, karczocha. Wszystko mam tutaj w puszce konserwowe. I oczywiście pieczarki też konserwowe. Teraz to wszystko musimy przelać sobie na durszlak. I ja powiem Wam, co ja robię. Ja fasolkę i czerwoną, i białą przeleję jeszcze sobie zimną wodą, tak żeby ją dobrze opłukać z tego soku, który on tutaj się znajduje. Pieczarki tylko odcedzę, karczocha też tylko odcedzę. No i jak widzicie, pieczarki i karczoch na durszlaku, fasolka i jedna, i druga też jest na durszlaku. Fa- fasolkę oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, przepłukałem wodą. Papryka, papryka konserwowa, bo jeszcze na początku nie pokazałem, że potrzebujemy też paprykę konserwową. Paprykę wyjąłem tylko ze słoika, tutaj oczywiście nic nie pukałem. Dlaczego nie pukałem? No papryka jest moja, ja sam robiłem zalewę, także tutaj nie było potrzeby pukać. Fasolka jest niestety kupna, nie wiem z czego dokładnie była zalewa robiona, także fasolkę pukałem. Teraz, gdy to wszystko mam gotowe, odstawię sobie to na bok. A my teraz w pierwszej kolejności zaczniemy kroić jajka, które nam przestygły. Jajka, powiem tak, najlepiej gdybyśmy przygotowali sobie je kilka godzin wcześniej i najlepiej, żeby były z lodówki, bo im są twardsze, im zimniejsze, tym lepsza kostka nam się pokroi i nie będą nam się tak mocno rozlatywały. Teraz będziemy sobie jajka kroić w kostkę. No a jajko, jak będę kroił w kostkę? No jajko przekroję sobie najpierw na pół.
I teraz połówkę tutaj na trzy części z jajkiem. No wiecie, jak to jest z jajkiem. Nie jest prosta sprawa. I teraz też na trzy części i o, takie coś właśnie nam powinno wyjść. I tak sobie teraz skroję cztery jajka, które już tutaj mam przygotowane. Jak widzicie, jajka mam ładnie w kostkę pokrojoną. Od razu przerzuciłem sobie do miski. Teraz w następnej kolejności zajmiemy się papryką. Paprykę będziemy kroić, no też kroimy w kostkę i też mniej więcej wielkości, tak jak kroiliśmy jajko. No moje kawałki papryki nie są jakieś duże, więc tak jak widzicie, o, przekroiłem sobie jeden kawałek na pół i każdą połówkę dwa razy. I taka, proszę zobaczyć, kosteczka mi ładna wyszła. No i tak sobie skroję całą paprykę, którą tutaj mam. No ja tutaj mam tej papryki około chyba tak czterysta gram, nie mówiłem wcześniej. Fasolki też miałem około trzysta gram i czerwonej, i białej. Pieczarek miałem około też trzysta gram, karczocha miałem dwieście gram. To tak tylko yy, dla przypomnienia mniej więcej jakie są proporcje, ale oczywiście tych proporcji się trzymać nie musicie, bo możecie dać czegoś więcej, czegoś możecie dać yy, mniej. To w zależności też od tego, które warzywo yy, na przykład lubicie bardziej, albo które warzywo lubicie mniej. Ja skończę kroić swoją paprykę i zaraz przechodzimy dalej. Paprykę mam pokrojoną, dodaję sobie ją tutaj też od razu do jajka. I teraz w następnej kolejności będziemy kroić sobie pieczarkę. Pieczarkę wyciągam sobie tutaj, proszę zobaczyć, niektóre mam mniejsze, niektóre mam trochę większe. Na przykład ta malutka zostaje w całości, nic z nią nie robię, a tą, którą mam większą, przekrawam tylko na pół, tak żeby właśnie były pieczarki tak prawie w całości, tylko te większe przekrawam sobie na pół. Tutaj proszę zobaczyć, mam kolejną małą pieczarkę i ją zostawiam. Malutkie pieczarki zostawiamy, a duże przekrawamy tylko na pół. No i pieczarkę, jak widzicie, mam już pokrojoną. Teraz przejdziemy do karczocha. Co zrobię z karczochem? Z karczochem tylko odcinam tutaj ten ogonek. Proszę zobaczyć, o, tak ma to właśnie wyglądać. I taki kawałek karczocha przekroję teraz tylko na pół. I to ma właśnie tak wyglądać. Tak sobie teraz y, przygotujemy karczocha. No i pieczarki z karczochem mamy dodane. Teraz dorzucę tutaj fasolkę czerwoną, no i oczywiście białą, która mi tu ładnie się odsączyła. No i składniki mamy prawie wszystkie. Teraz tutaj jeszcze muszę dodać teraz koperku. Na szczęście koperek mam jeszcze swój, zamrożony, więc nada się tutaj idealnie do tej sałatki. Sałatka bardzo urozmaicona, jak widzicie. Mamy tutaj naprawdę różnego rodzaju warzywa. Karczoch, fasola, Papryka. Koperku naprawdę dajemy dość sporawo. Koperku tutaj nie żałujemy. Koperek mam dodany. Teraz posypię to wszystko jedną malutką łyżeczką soli i sól ewentualnie pod koniec sobie posmakujecie i wtedy ewentualnie dosolicie sobie. No i oczywiście nie może zabraknąć łyżeczki pieprzu. Pieprzu oczywiście, tak jak zawsze mówię, do smaku. Kto ile lubi, tyle daje. Co teraz musimy dać? Teraz dam tutaj trzy łyżki majonezu. Majonez mam dodany. No i oczywiście teraz dodam dwie łyżeczki musztardy. I na sam koniec wciskam sok z cytryny. Soku wciskam nie za dużo, tak żeby nam tutaj się nie zrobiło to za kwaśne. No i teraz pozostało nam tylko to wszystko ze sobą dobrze przemieszać. Pamiętajmy, robimy to naprawdę delikatnie, z uwagi na jajko, które tutaj mamy. No wiadomo, jest ono tutaj najbardziej delikatne, więc musimy z nim tutaj, jak to się mówi, jak z jajkiem. Mieszamy to wszystko dobrze i za chwilę zaprezentuję Wam, jak wygląda ta wyśmienita sałatka. Jeżeli jeszcze takiej sałatki nie robiliście, no to naprawdę zachęcam. Ja mam swoją sałatkę przemieszaną. Teraz sobie ją posmakuję, żeby sprawdzić, czy nie brakuje soli albo pieprzu. Wyśmienita, no idealna. Za pierwszym razem trafiłem tutaj ze wszystkim. Ja tutaj nic więcej nie robię, więcej jej nie mieszam. Przekładam ją na salaterkę i już Wam prezentuję, jak to wygląda. No i gotowe. Sałatkę mam na salaterce. Proszę zobaczyć, naprawdę wygląda wyśmienicie. No sami przyznajcie, że jest bardzo urozmaicona. O, a co tutaj widzimy? No tutaj nawet widzimy na obrusiku króliczki dwa. No to chyba oznacza, że zbliża się Wielkanoc. Sałatka, myślę, że na Wielkanoc przyda się naprawdę, bo jest naprawdę bardzo smaczna. Sami widzieliście, jak szybko ją się robi. Jedyny dłuższy czas, no to gdy musimy tylko wystudzić jajka. Jajka zawsze możemy sobie przygotować nawet dzień wcześniej, a później samo przyrządzenie sałatki, no to naprawdę kilka minut, a efekt jest naprawdę rewelacyjny. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jak zawsze po filmie zostawcie łapkę do góry, zasubskrybujcie mój kanał, napiszcie jakiś komentarz. Zapraszam też na mój kanał, no bo jest tam naprawdę wiele ciekawych propozycji. Życzę zaraz wszystkim smacznego, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!